Niezwykła Ewangelia nam dzisiaj się trafiła. Patrzymy na Piotra. Piotr jest zawsze dla nas przykładem właśnie tego apostoła, który bardzo dynamicznie odpowiada na słowa Jezusa. Za kogo ludzie uważają mnie? Ja Ciebie uważam za Zbawiciela świata. Ty jesteś Zbawicielem świata. Piotr to zawsze pierwszy w imieniu wszystkich apostołów wykrzyczy i pierwszy wie, kim jest Jezus Chrystus. Ale jednocześnie jest też tym, który blokuje drogę Jezusowi, kiedy Jezus mówi, muszę cierpieć, muszę iść do Jerozolimy. Nie, Panie, nigdy to nie przyjdzie na Ciebie. Odejdź ode mnie, bo jesteś mi zawadą. I w, w, i w tym momencie Piotr za każdym razem rozumiał, że jest tym, który kocha Pana Jezusa, ale jednocześnie jest grzesznikiem. I my wszyscy, którzy tu dzisiaj przychodzimy, niejako chcemy sobie to uświadomić, czyli chcemy odkryć prawdę o sobie, że jesteśmy grzesznikami, czyli że jesteśmy tymi, którzy wielokrotnie nie odpowiadają na to powołanie, do którego wzywa nas Pan Bóg, ale z drugiej strony Pan Bóg nigdy nie przestaje nas kochać. My często myślimy, że grzech albo pogubienie w życiu odgradza nas od Boga, że nie możemy się modlić, że nie możemy być blisko Niego, że nie zasługujemy na Jego miłość, a Bóg przebija się ponad wszystkie nasze komplikacje życiowe, ponad nasze grzechy i mówi: kocham Cię, jestem przy Tobie, stworzyłem Cię i nigdy Cię nie zostawię. I czasami w Kościele jesteśmy bardzo surowi dla siebie i bardzo szybko byśmy wydali ocenę o drugim człowieku. Ten się nie nadaje, ten się nadaje, ten jest kościółkowy, ten nie należy do kościoła, a ten może chodzić do kościoła. Chcielibyśmy, żeby to miejsce, w którym dzisiaj jesteśmy, stało się miejscem dla wszystkich. I żeby przede wszystkim chodzili tutaj grzesznicy. I żeby ci grzesznicy zdawali sobie sprawę, że są kochani przez Pana Boga. Bo kiedy byśmy zaczęli udawać świętoszkowatych takich, bo dobrze by było, żebyśmy stawali się właśnie święci, żebyśmy ufali Panu Bogu, że On nas stworzył, że On nam wybacza grzechy i dzięki Niemu jesteśmy święci. A świętoszkowaty człowiek to jest taki, który myśli, że chodząc do kościoła, modląc się i spełniając wszystkie tutaj zadania, pójdzie na pewno do nieba, że On sobie na to zasłuży. My tacy nie jesteśmy. Wierzymy, że Bóg jest pierwszy, że Jezus jest pierwszy, że to On nam daje siłę do tego, żebyśmy żyli Ewangelią na co dzień i żebyśmy sobie wzajemnie ciągle przebaczali i ciągle szukali tej nowej drogi. Ważny jest moment w czasie mszy świętej, kiedy ksiądz mówi: przekażcie sobie znak pokoju. I to nie jest tylko właśnie sztuczny znak, który chcielibyśmy w czasie liturgii używać, ale jest to znak, który ma z tej liturgii przenieść się w naszą codzienność.
To ma być znak, w którym my tutaj, jako chrześcijanie, podajemy sobie ręce i mówimy: wybaczam Ci z głębi serca. Chrystus daje mi siłę do tego, żebym Ci wybaczył. I ten pokój niesiemy w świat. Niesiemy właśnie do naszych miejsc pracy, tam gdzie żyjemy, ale także właśnie stajemy się zaczynem pokoju. Nie zatrzymamy bomb, które lecą na Ukrainę. Nikt z nas nie zadzwoni do prezydenta Rosji, żeby mu powiedzieć, żeby przestał wojnę, zaprzestał wojny. Ale możemy zacząć być tymi, którzy budują pokój tutaj, na Łacinie, w tej dzielnicy, żyjąc miłością wzajemną. Czy boimy się? Oczywiście, że się boimy, że nie sprostamy, że nasz egoizm wygra, że popełnimy różne błędy, które się innym nie spodobają. Ale proszę zobaczyć ostatnie zdanie z dzisiejszej Ewangelii, kiedy Jezus mówi do Szymona: nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I wyciągnąwszy, wyciągnąwszy łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za Nim. My również chcemy zostawić wszystko, wszelkie nasze lęki, wszystko to, co niesiemy, ciężary naszego serca, chcemy zostawić na tym ołtarzu i pójść za Nim, bo wiemy, że On jest Zbawicielem świata.